Siemanko, dzisiaj pokażę kolejnego glitcha na expa. Mega dużo się dostaje, także pamiętajcie, tutaj macie teraz w tym momencie kod na ekranie. Taki jest kod do mapki. Wpisujemy go sobie tutaj, macie w przypiętej wiadomości albo w opisie tego filmu. E, Pamiętajcie również o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie macie na ekranie. Jutro będzie konkurs o dwa tysiące fodolcy pod odcinkiem. Jutro raczej nie będzie glitcha, aczkolwiek zobaczymy, jak to pójdzie, jak to zobaczymy. Więc po prostu zapraszam was na odcinek pierwszego stycznia, w którym macie do wygrania dwa tysiące fodolcy. Ok, jak widzicie, jesteśmy na mapie, biegniemy sobie tutaj na środek. Właśnie dostałem Daily Expa, także mega fajnie. Przy okazji dostajecie Daily Expa. Biegniemy na środek w to, to miejsce. Kiedy dobiegliśmy na środek, biegniemy sobie tutaj w stora, w to oto miejsce. Potem idziemy tutaj, gdzie są snajperki, w to oto miejsce. Skakujemy na ten automat, skakujemy sobie tutaj na górę. W to oto miejsce, podchodzimy do rogu, robimy tutaj taniec. Tutaj wchodzimy teraz do Secret X P. Teraz przytrzymujemy sobie w tym oto miejscu przycisk. W tym momencie nas teleportuje i będziemy dostawać darmowego expa. Czym dłużej awkamy, tym więcej expa dostajemy. W tym momencie już dostałem dwieście pięćdziesiąt, pięćset, a przed chwilą dostawałem po trzydzieści. Także jak spodobał ci się film, to jeszcze tutaj możesz przy okazji klikać tutaj w tym miejscu cały czas. Jak będziesz klikał i zro-, zrobisz story, to wtedy dostaniesz jeszcze dodatkowego expa. Także jak podobał ci się film, zostaw łapkę, zostaw suba i pamiętaj, że jutro jest konkurs o fałdolce. Siema!